Cześć wam i chwała poszukiwacze skarbca, z tej strony KOKOSfly, jest ze mną oczywiście słodka Pinia 515.
Cześć, która właśnie je cukierki.
Dlatego jesteś słodka i jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to będziecie widzieli gdzieś na ekranie będziecie widzieli kamerkę Pini również, ponieważ zgodnie z sugestią jednego tutaj subskrybenta postanowiłem spróbować nagrywania symultanicznego, używając tego sformułowania, żebyśmy nagrali we dwójkę razem jednocześnie. No, te robociki do siebie strzelają.
No ja jednak widzę różnicę w spadku klatek na sekundę.
Czyli spadają ci klatki znacząco?
No da się grać, ale odczuwalne. Na pewno nie będę nagrywać, gdy będzie to gra, która wymaga o wiele więcej czego? Precyzji wymagająca.
No nie wiem, no to dobra, to zobaczymy. No nagramy jeden taki odcinek i zobaczymy, jak to pójdzie.
Znaczy wiesz, no normalnie mogę, wiesz, biegać, skakać, jakoś takiej tragedii nie odczuwam, tak? Tylko jednak różnica jest.
Biegać, skakać, bączki łapać, jak tam pan Kleks śpiewał.
Znaczy wiesz, no w Battlefielda ciężko by mi było z taką ilością klatek grać, ale w to nie widzę różnicy zbytnio.
Słuchaj, trafiaj im w czerwone oczy, bo wtedy... Jezus, co to jest?
<gasps> Co ty robisz?
To jest jakiś robot samobójca.
O.
Trafiaj im w te oczka, to wtedy będziesz miała krytyczne trafienia.
Nie no, super, tylko że mój odrzut jest zbyt wielki.
No dobra, rozumiem. Jezus Maria, oni ciągle tutaj przychodzą? A ten co, naprawy wymaga, ten, który tak leży.
No gdzie we mnie rzucasz granatem? Fuj, fuj, niefajny jesteś.
Dobra, już chyba pojechaliśmy ich po całości.
Coś rzuca jeszcze z góry. No co ty robisz?
Co? Ja zbieram amunicję.
Nie, tutaj ucieka ktoś. Gdzie ty uciekłaś?
Co, jakiś robocik ci ucieka? O Jezus! Znowu chcę się wysadzić przy mnie, no. Ja pierdzielę. Ale napaleńcy, no. Tylko by się wysadzali. No broń kwasowa by się nam tutaj przydała, ale niestety ja nie dysponuję. Nie wiem, po co ktoś konstruuje roboty, które się wysadzają, ale widocznie jakoś im się to opłaca. Boom! I shot! Można by powiedzieć.
Hotshot's, what's going on? I'm hearing more gunfire than usual. I'm still waiting for a response from Hyperion. Oh, took you long enough. All right, $20 for Roland. That's my final offer.
<laughs> Jezus, ten gościu się jeszcze targuje. O kurna, co to było?
Rzucają granatami.
Ja to szmaty. Kurna, no ta broń ognista to jest mało skuteczna. Ale się jarają. No dziwne, dziwne, dziwne.
Bo ja granatnikiem ich jeszcze. Dobra, brak ammo.
Znowu?
No ale z granatnika już nie mam amunicji.
Aha. Znaczy tej, nie granatnika, tylko wyrzutni rakiet.
Tak, no jedno, wszystko jedno, wiadomo o co chodzi.
No ja to wiem, o co chodzi, ale czy ktoś inny wie, o co ci chodzi?
To tłumacz.
No właśnie, tłumaczę.
Co się stało?
Ja nie wiem, gdzieś się piorą. Dlaczego hajsu nie podnoszę, no?
Wiesz co, wyrzuciło mnie z gry.
Naprawdę?
Tak, właśnie się dołączam do ciebie.
No dobra.
Tak więc poczekaj na mnie i się pokręć gdzieś.
Dobra, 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 dobra. Dziwne, że cię wyrzuciło. Pamiętaj, musisz nagrywanie włączyć od początku.
Nie, cały czas mi się nagrywa.
Tak? No okej. Jezu, jaka rzeźnia tutaj się odbywa.
Ale jest to dziwne, naprawdę. Wyrzuciło mnie tutaj, że hen, hen daleko. Jak nam dociapia. Nie podobało mi się to.
Co ci się nie podobało?
No, że mnie tak chamsko.
Nie mam pojęcia, może to przez nagrywanie.
Może.
Cholera wie. No nie, no nie mogę tutaj ich strzelić.
Dobra, jestem.
A ten gościu... Wow. Daleko jesteś gdzieś?
Za tobą.
No dobra.
Nie widzisz mnie?
Nie, już cię odnotowałem. Dobra, już trochę poczyszczone jest tutaj. Ale tylko trochę, bo ciągle Hyperion rzuca te swoje robociki, które będą wybuchały. Dobra, dobra, no chodź tutaj. Ła! O, fuck! Mam 23 życia tylko.
Look out! Badass loader!
A, dobrze, że ty jesteś tą pielęgniarką, to mi się zdrowie regeneruje.
Oj, tarcza mi padła.
A co w ciebie nawala? O kurna.
Au.
Dobra, idę do ciebie. A ty lepiej odsuń się z linii strzału czy coś.
Ty, on se leży, jeszcze mi rzuca we mnie tymi. O, następny idzie.
O Boże, on tutaj idzie. Dobra.
Ja mam granaty kwasowe.
Spadać! Ekstra!
No to na nich jest skuteczne dosyć, tak? Na te robociki. No. No chodź tutaj.
A długo, dlaczego we mnie wali?
Bo cię lubi?
<laughs>
Dobra. O kurna, o kurna, o kurna, o kurna. Dobra, skup na niego.
Żaden to.
O kurna, odporny jest na ogień, cholera jasna. Dobra, zobaczymy, czy na wybuchające jest odporny. Nie, dobra, wybuchające w niego dobrze wchodzą, chociaż... Kurczę, i tak jest odporny bardzo. No ale sadzę mu krytyki. No i dobrze, od tego jesteś, ty masz tam, kurczę, zbierać baty.
Dobra, Paweł.
A, jakaś snajperka. Dobra.
Ale oczopląsu dostałam. Dobra, zwiedzę dół.
Okej. A, no i oczywiście wykonujemy misję Damn Fine Rescue.
Nie, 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 nie chcę tego wziąć.
Jakiś dronik? Jakieś drony naprawcze tutaj latają czy coś i we mnie napierdzielają. Ale mało mi robią generalnie. Ojej. Dobra, chodź Paulina, bo tutaj znowu jest jakaś jadka. No o, a co to było? Przepraszam bardzo, bardzo. No nie, te takie małe, dupne samolociki na górze.
No.
Trzeba to pozdejmować. Ale one są strasznie szybkie.
O.
No dobra, jednego mi się udało. Wow. Dobra, one biorą nawrót tak jak te ptaszki, więc... Ale i tak je trudno kurna trafić, no. Cholera. Dobra, olać się na razie, no. Tylko marnujemy amunicję na nie. A, potrzebuję granatów.
A to rzutki. Gościu. No dobra. Coś jeszcze? Kurczę, gdyby one tak lata... Nie
Tutaj jest granat jeden.
Gdzie ty jesteś? Gdzieś tam po drugiej stronie, o. Jezus Maria, Paulina.
Ale...
Bo tutaj są te, które się wysadzają.
Co?
O Boż. Dobra, mam cię, mam cię, mam cię. Chodź tutaj, pal się. O Jezu, jeszcze, jeszcze, o kurna, o! No nie no, ostro, ostro.
Musimy zdjąć tamte.
To są szybkie draństwa, cholera. No tutaj ciągle tych robocików przybywa, że tak powiem. Pieprzone małe główienka, no.
Dobra, spadajmy stąd.
Nie możemy stąd spadać, no.
Bo...
Dobra, jedno rozwaliłem.
Kurde! Przy mnie.
You have my thanks.
A masz granat tutaj.
No już jestem pełny. Jezus Maria.
Spadaj, nie biegnij do mnie.
Dobra. Kurczę, jak one ich naprawiają, wiesz, to można je pozdejmować.